Witam bardzo serdecznie w Galerii 1001 drobiazgów. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat bardzo specyficzny, ponieważ nie wszyscy noszą wąsy. Ja mam takie delikatne takie wąsy, ale były czasy, kiedy ludzie nosili bardzo duże wąsy. No i wiem, że tak, jak w nocy spali, to takie specjalne bindy sobie zakładali, takie opaski za uszy, żeby im się te wąsy nie za bardzo przemieszczały w ciągu nocy. I teraz rano, jak się wstało, to najczęściej się pije kawę, a kawa jest bardzo dobra z mlekiem, ze śmietaną. No teraz mamy takie kawy, które w ogóle piankę jeszcze mają dodatkowo, ale zostańmy przy tej śmietanie z kawą. I proszę sobie wyobrazić, że człowiek, który ma na przykład takie wąsy, jak tutaj ten pan na tym obrazie, to na pewno pijąc kawę, by mu się te wąsy pobrudziły śmietaną. No ale były takie czasy, kiedy pokażę na największej filiżance, oczywiście jest to bardzo duża filiżanka, było takie coś zamontowane w środku w tej filiżance. I pijąc kawę ze śmietaną w tego typu naczyniu, wąsy, które się tutaj znajdują, były jakby oddzielone od tej śmietany, która się znajduje w kawie, i powstał cały wielki przemysł filiżanek do kawy dla wąsaczy. Proszę tutaj zwrócić uwagę, ja będę brał po kolei każdą taką filiżankę do ręki. Jest to taki może zbiór nie bardzo transparentny, ale w każdym razie pokazuje, jak to wygląda. Tutaj pokazuje, że są to wytwórnie różne też dolnośląskie. Tu mamy Silesię, czyli Śląsk, też bardzo ciekawa wytwórnia. Tu mamy Teicherta, też bardzo ciekawą wytwórnię. I proszę zobaczyć, że to są to wszystko filiżanki. Tu na przykład piękna secesja, piękne kwiaty i różne napisy. Jeżeli chodzi o te napisy, najczęściej są to w języku niemieckim i są to takie sentencje, które mówią, że po wypiciu porannej filiżanki kawy będziesz się czuł lepiej, lub będziesz lepiej strzelał, lub lepiej będziesz pracował, lub lepiej będziesz wykonywał swoje czynności, niezależnie jakie to były czynności. Tu są te filiżanki w bardzo różny sposób prezentowane. Oczywiście ta geometria tej osłony wąsów jest bardzo różna, ale zadanie ma cały czas to samo. Zwracajmy cały czas uwagę, jakie piękne elementy ozdobne. Są to i kalkomanie, i ręczne podmalowywania. No, są to już takie, powiedzmy tutaj, ciekawe wzory wstęgowe, też bardzo ładne tutaj wygodne uchwyciki i też niezależnie, czy jest to duża, czy mała filiżanka, zawsze znajdujemy tutaj tego typu osłonę. Ktoś mi kiedyś tłumaczył, że on myślał, że to jest kubek do robienia piany do golenia, że tu się kładzie pędzel, a tu się robi tą pianę, ale nic na pewno to nie było dobrze powiedziane, bo to są na pewno filiżanki dla wąsaczy. No Tak jak pokazuję, niektóre są mniej lub bardziej ozdobne. Niedawno nagrywaliśmy audycję o uzdrowiskach. Tu też bardzo ładna filiżanka, pamiątka z Karlsbadu, też pokazywany zdrój, pokazywane panorama Karlsbadu i oczywiście znowu mamy element tutaj osłaniający nam wąsy. One, te filiżanki pochodzą z różnych czasów, najczęściej jest to taka druga połowa XIX wieku, jest tutaj na pewno przełom też wieku, a tu jest bardzo ciekawa też filiżanka robiona już na zamówienie. I oczywiście tu znowu mamy sentencję w języku niemieckim dotyczącą ciekawe, ale co jest bardzo ciekawe, że otrzymał ją Heinrich Ebert i otrzymał ją w 1886, czyli taka filiżanka, oczywiście sama filiżanka była wielokrotna, ale ten napis, ten rysunek na pewno był specjalnie przeznaczony dla tego Heinricha i było to oczywiście jakimś prezentem na jakąś uroczystość. Wracając do tych fotografii, proszę zwrócić uwagę, jest tutaj, jak to się mówi, pokazana szarża wyższa, tu nawet mamy i Kaisera, i króla pruskiego i tak dalej. I proszę zwrócić uwagę, że ci wszyscy panowie, tutaj jakby się nie przypatrzeć, wszyscy mają wąsy, czyli na pewno tego typu filiżanki były bardzo potrzebne i były na pewno bardzo częstym zawartością prezentów, które ludzie dostawali. Proszę bardzo, jeszcze raz zwróćcie uwagę, jaka piękna, duża filiżanka, aż zachęca do wypicia. Oczywiście wszystkim kolekcjonerom porcelany zwracam uwagę na tego typu filiżanki, ponieważ nie wszyscy muszą zbierać figurki, nie wszyscy muszą zbierać typowe zestawy śniadaniowe. Polecałbym właśnie też tego typu bardzo specyficzne przedmioty, o które jest niełatwo. Te, które tutaj się znajdują, to może nie są wszystkie te, które przeszły przez moje ręce, ponieważ niektóre egzemplarze oczywiście sprzedaję jako właściciel antykwariatu, ale te, które są delikatnie uszkodzone, delikatnie ukruchnięte, zostawiam sobie jako zawartość zbioru i żeby można było Państwu tego typu i podobne rzeczy pokazać. Dziękuję uprzejmie.